Siema, jestem Marek. Ostatnio doszły mnie słuchy o wprowadzeniu przez pewną sieć sklepów prestiżowych produktów. Pokażę Wam przykładowe sposoby ich wykorzystania. Zapraszam do oglądania. Możemy wykorzystać nasz produkt do przetestowania noża, czy jest wystarczająco ostry. Jak widać jest. Od razu, kiedy to zobaczyłem, pomyślałem o moim samochodzie, który jak każdy czasami się brudzi. Lubię się odstresować i sam myję swój samochód, więc ten artykuł zdecydowanie mi się przyda. Produkt idealnie sprawdzi się jako miotełka do kurzu. Dzięki temu nasz dom będzie czysty jak nigdy. Niedługo czekają nas chłodniejsze dni, a spacerując po swoim prywatnym lesie wypadałoby ogrzać swoje dłonie. Idealny w tym celu będzie nasz produkt. Sami zobaczcie, jak to wygląda. Najpierw wylewamy 100-oktanową benzynę. A następnie podpalamy. Dzięki za obejrzenie tego filmu do końca. Nie zapomnijcie zostawić subskrypcji. Subskrybuj.